Z tej strony Nikodem Garbowski i chciałbym przedstawić top 5 rysunków z FNAFa 2. I jeszcze chciałem podziękować za 20 subskrypcji. To było dla mnie motyw, by narysować piątkę animatroników z FNAFa 2. Jak Wam się spodoba, dajcie lajka w górę i suba. No, więc do dzieła.
Guys know what time it is. That's right. It's
Time to party!
Don't look at us as though we're the devil. You really ought to know we're being level. This was never our intended pastime, but how could we forget that dark crime?
How pathetic for you to cry victim. We know your guilty heart. Soil within monsters roam these halls, but they're not robots. Men are capable of some dark thoughts. Crank those gears. The music is in me. Been a real long day, and we're dying to be free. Don't stop now, 'cause I can guarantee when the silence drops, we're the last thing that you'll see.
Don't you
Dziękuję za obejrzenie. I mam jeszcze taki pomysł, więc jak napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie. Jak przynajmniej będzie 25 lajków, to mam pomysł, żeby nagrać, jak zdobyć halloweenowe postacie w Five Nights at Freddy's World. Więc jak będą komentarze, że chcecie i będzie 25 lajków, to na bank wejdę i nagram wam, jak poszczególne postacie zrobić. Dziękuję za obejrzenie i na razie.
feel even a little regret? I can't see it in your eyes, so judgment you'll get. You down, doesn't this seem familiar? We'll